Następnego dnia, 11 marca, jeszcze raz udaliśmy się do Bakczysaraju, już w okrojonym składzie odrobinkę. Wtedy byłem Wojtek, Franek i Dawid jeszcze z nami pojechał. I to była taka bardzo ciekawa sytuacja, bo Dawidowi zabrakło miejsca, on poszedł naprzód i taki gadka, szmatka, jakieś tam pierdoły. I nagle Dawid tam się przeciska przez tą marszrutkę, się tam wali, nie no, przebija i Krym ogłosił niepodległość. A my co? A nagle takie... Tak, albo w drugą stronę tak do nas dotarło. Co? Ogłosił niepodległość? Tak, Krym ogłosił niepodległość. Nie pana, czy to Aksjonow, czy Konstantinow, czy ogólnie cała ta Wierchowna Rada, ale zostało przypieczętowane jednogłośnie. Krym jest niepodległy, przynajmniej w deklaracji, prawda? Wysiedliśmy w Bakczysaraju, poszliśmy jeszcze raz do dworca Chana i znowu dworzec Chana był zamknięty, ale porozmawialiśmy w meczecie z imamem. I znowu było widać silny proukrainizm. On wtedy mówił, że gdzieś tam na obrzeżach miasta te krzyże malowali na domach tatarskich. Właśnie z tego słynęło to ruskie jedyństwo i teraz znowu się objawiło. Dlatego ja mówiłem, że dla Krymu to była tragedia. Nie dlatego, że on pod Rosję przecież, bo to tak naprawdę i Tatarom, i tym Ukraińcom jeden pies. Naprawdę, nawet ja rozumiem, że tam jakieś historyczne rzeczy i tak dalej, ale to nie ma wielkiej różnicy dla tych ludzi w praktyce. Ale była ta jedna ważna, że tam ruskie jedyństwo przejęło tą władzę. Partia, która miała 4%, słynęła z wandalizmu, z antytataryzmu bym powiedział, w ogóle z jakiegoś nacjonalizmu, rasizmu, szowinizmu, jakiejś ksenofobii. A wiecie, pisanie Tatary won z Kryma, gdzie jeśli ktoś ma rościć sobie etniczne i historyczne prawo do Krymu, to to są Tatarzy właśnie. Okej, Rosjanie stanowią większość już od dosyć długo, wydaje mi się, że 100 lat lekką ręką już stanowią większość, ponad 100 lat. Ktoś powie, no dobra, emigrowali, tak, no dobra, no ale 100 lat już nie ma różnicy, ci ludzie jakoś się tam zakorzenili w ten Krym, jakoś tam są w tym Krymie, nie można im powiedzieć, że to nie jest już ich ziemia. Przynajmniej ja tak uważam, że jeśli już ze 100 lat jest jakieś pokolenie, no to ciężko kogoś wygonić, on już nie jest emigrantem, on już jest częścią tego ekosystemu. Ale mówienie Tatarom, że mają stąd wyjechać, to się nie dodaje, chodziło o te samostrojki, że oni te domy budowali. No ale wiecie, tym typom z ruskiego jedyństwa było bez różnicy. Oni te krzyże malowali gdzie popadli. Znaczy w sensie tatarski dom to tatarski dom, a czy samostrojka to już jeden pies. No, z Bakczysaraju wróciliśmy. Ja w ogóle zakorzeniłem się u Wojtka wtedy w tym pensjonacie. Jeszcze do końca praktycznie podróży będę u niego spał. Czy to na kanapie, czy to na ziemi, a potem nawet właśnie na początku na ziemi, a potem na kanapie, jak mniej osób było. Się śmieję z tego, choć mi to bez różnicy. Z Eldarem się jeszcze tam chyba widziałem, bo Eldar niedługo potem pojechał do Kijowa, a pracę zaczął. Tego samego dnia po raz kolejny przełożono referendum A referendum, to jest w ogóle pytanie, jakie referendum? Bo na początku to w ogóle miało być za większą autonomią, za oddzieleniem się od Ukrainy, za niepodległością, aż w końcu pojawiło się pytanie, czy Krym ma być niepodległy, czy Krym ma być częścią Rosji. Mistrzostwo, nie? Bo zaczęło się od tego, czy ma być częścią Ukrainy, czy ma mieć większą autonomię i tak dalej, a skończyło się na tym, czy ma być częścią Rosji, czy niepodległy. I w końcu ustalono datę referendum bodajże na 16 marca, ale to było niesamowite, bo najpierw miało być w maju, potem jakoś w kwietniu, a potem w końcu, bach, robimy za 5 dni, zorganizuje się. I tak ten wynik nie miał większego znaczenia, bo po pierwsze, jakby chcieli, to by mogli sfałszować, a po drugie i tak naprawdę większość była za tą niezależnością, niepodległością, czy za Rosją. Ja bym powiedział tak, czy absolutna większość za Rosją, czyli ponad 50%? Nie wiem. Czy większość zainteresowanych tematem była za Rosją? Zdecydowanie tak. Czy absolutna większość popierała niezależność od Ukrainy? Tak. Też wydaje mi się, że nie absolutna większość będzie za tym, żeby być oddzielnie od Ukrainy. To jedyne pytanie, czy to ponad 50% chciało być w Rosji, to faktycznie. Oczywiście ten wynik referendum podany 90 ileś procent, on nawet nie musiał być fałszowany. Po prostu część niezainteresowana bojkotowała, ktoś chciał, oddawał po kilka głosów, to nie miało znaczenia, oczywiście to referendum to była farsa. No ale tak, takie są te referenda, no, można krytykować, ale decyzja została już podjęta i ludzie ją podjęli, władza ją podjęła, już było pozamiatane.